Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam wykonać ze mną to piękne serduszko. Ono ma około 12 cm szerokości oraz wysokości i składa się z dwóch połówek. Użyłam kordonka Madame Tricote Paris, szydełko 1,75. Zaczynamy od pętelki i 9 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i zamykamy je w kółeczko oczkiem ścisłym. Pierwszy rząd. 7 oczek łańcuszka, jeden słupek w miejsce połączenia kółeczka, dwa oczka łańcuszka i jeden słupek w trzecie oczko łańcuszka. Jeszcze raz dwa oczka łańcuszka. Nawijamy 3 razy nitkę i robimy potrójny słupek w to samo trzecie oczko łańcuszka. Rząd drugi. 7 oczek łańcuszka. Odwracamy robótkę i robimy jeden słupek w potrójny słupek poprzedniego rzędu. Dwa oczka łańcuszka i jeden słupek w słupek poprzedniego rzędu. Dwa słupki pod oczka łańcuszka. Jeden słupek w słupek i mamy 4 słupki. Dwa oczka łańcuszka. Jeden słupek w trzecie oczko łańcuszka. Dwa oczka łańcuszka i potrójny słupek w to samo trzecie oczko łańcuszka. Rząd trzeci. 7 oczek łańcuszka. Odwracamy robótkę i przerabiamy jeden słupek w potrójny słupek. Dwa oczka łańcuszka i jeden słupek w słupek poprzedniego rzędu. Jeszcze dwa słupki na poprzeczce i jeden słupek w słupek poprzedniego rzędu. 7 oczek łańcuszka.
Jeden słupek w ostatni słupek z tej grupy 4 słupków. Dwa słupki na poprzeczce. 1, 2 i jeden słupek w słupek poprzedniego rzędu. Dwa oczka łańcuszka i jeden słupek w trzecie oczko łańcuszka. Kolejne dwa oczka łańcuszka i potrójny słupek w to samo trzecie oczko łańcuszka. Czwarty rząd. 7 oczek łańcuszka. Odwracamy robótkę i przerabiamy jeden słupek w potrójny słupek poprzedniego rzędu. Dwa oczka łańcuszka i jeden słupek w słupek poprzedniego rzędu. Jeszcze dwa słupki pod oczka łańcuszka i jeden słupek w słupek poprzedniego rzędu. Mamy 4 słupki. 4 oczka łańcuszka, pół słupek w czwarte oczko łańcuszka. Kolejne 4 oczka łańcuszka i 4 słupki. Jeden w ostatni słupek, dwa podoczka łańcuszka i jeszcze jeden w słupek. Dwa oczka łańcuszka i jeden słupek w trzecie oczko łańcuszka. Kolejne dwa oczka łańcuszka i potrójny słupek w to samo trzecie oczko łańcuszka. Rząd piąty, 5 oczek łańcuszka. Odwracamy robótkę i przerabiamy 4 słupki. Jeden słupek, dwa pod oczka łańcuszka, 1, 2 i jeszcze jeden w pierwszy słupek. 6 oczek łańcuszka, I 3 półsłupki. Pierwszy w czwarte oczko łańcuszka, następny w półsłupek i kolejny w pierwsze oczko łańcuszka. 6 oczek łańcuszka i 4 kolejne słupki. W ostatni słupek 2 na poprzeczce i 1 w jeden słupek poprzedniego rzędu. 2 oczka łańcuszka i słupek w trzecie oczko łańcuszka. Szósty rząd. 5 oczek łańcuszka. Odwracamy. Jeden słupek w pierwszy słupek poprzedniego rzędu. 2 oczka łańcuszka i 4 słupki. Jeden w ostatni słupek i 3 kolejne przerabiamy, wkłuwając się w oczka łańcuszka. 1, 2, 3. 5 oczek łańcuszka i półsłupek w drugi półsłupek. 5 oczek łańcuszka i 3 słupki po jednemu w każde oczko łańcuszka. Zaczynamy od trzeciego oczka łańcuszka od końca. 3 i jeden słupek w pierwszy słupek. Mamy 4 słupki. 2 oczka łańcuszka, słupek w czwarty słupek, 2 oczka łańcuszka, słupek w trzecie oczko łańcuszka. Siódmy rząd. 5 oczek łańcuszka. Odwracamy. Jeden słupek w słupek, 2 oczka łańcuszka i 7 słupków, po jednemu w każdy słupek poprzedniego rzędu. 1, 2, 3 i 4. I jeszcze 3 słupki, wkuwając się w oczko łańcuszka. 1, 2 i 3. Teraz 2 oczka łańcuszka i kolejne 7 słupków. Pierwsze 3 wkuwając się w oczko łańcuszka. Zaczynamy od trzeciego od końca. 1, 2, 3, 4, w słupki poprzedniego rzędu, 5, 6, 7. 2 oczka łańcuszka, jeden słupek w słupek poprzedniego rzędu i potrójny słupek w trzecie oczko łańcuszka. Ósmy rząd. 5 oczek łańcuszka. Odwracamy robótkę i przerabiamy jeden słupek w pierwszy słupek. 2 oczka łańcuszka, słupek w trzeci słupek. 2 oczka łańcuszka i słupek w ostatni słupek. Teraz 3 oczka łańcuszka i półsłupek na poprzeczce. Kolejne 3 oczka łańcuszka, słupek w pierwszy słupek. 2 oczka łańcuszka i jeszcze jeden słupek w trzeci słupek. 2 oczka łańcuszka i słupek w ostatni słupek. Potrójny słupek w słupek poprzedniego rzędu. Dziewiąty rząd i 5 oczek łańcuszka. Odwracamy robótkę i przerabiamy jeden słupek w drugi słupek poprzedniego rzędu. 2 oczka łańcuszka i jeszcze jeden słupek w trzeci słupek poprzedniego rzędu. Zakończamy i obcinamy nitkę i chowamy ją. Dziesiąty rząd. Robimy pętelkę i teraz odwracamy robótkę. Wbijamy się w pierwszy słupek I przerabiamy 5 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5. Jeden słupek w drugi słupek poprzedniego rzędu. 2 oczka łańcuszka i jeden słupek w trzeci słupek. Zakończamy. Nie obcinamy nitkę, ponieważ przechodzimy do ostatniego rzędu zgodnie z tym schematem. 3 oczka łańcuszka jako jeden słupek. Wbijamy się w to okienko i przerabiamy 2 półsłupki. Jeden półsłupek w słupek i jeszcze 2 półsłupki pod oczka łańcuszka. Kolejne 2 półsłupki pod następne oczko łańcuszka. Jeden półsłupek w słupek i 2 półsłupki w kolejne okienko. Teraz 4 słupki w to samo okienko. Wbijamy się w każde kolejne okienko i przerabiamy tam po 4 słupki. 1, 2, 3, 4. Kontynuujemy w ten sam sposób do końca jednej części serduszka, czyli do miejsca, od którego zaczynaliśmy naszą robótkę. Jesteśmy na początku naszej robótki. Robimy na tym kółeczku 4 słupki. 1, 2, 3, 4. 3 oczka łańcuszka i jeszcze 4 słupki. Raz, 2, 3, 4. A zatem robimy 4 słupki w każde kolejne okienko aż do końca tego okrążenia. I zakończamy, łącząc się w trzecim oczku. W ten sam sposób robimy drugą połówkę tego serduszka i zobaczymy się w drugiej części tego filmiku. Pozdrawiam.